Aby zrozumieć, dlaczego to pytanie nie odnosi się do Stwórcy, możemy posłużyć się pewnymi analogiami. Pamiętamy jednak, że analogie jedynie ułatwiają zrozumienie, nie zawsze mają za zadanie dowodzić istnienia czegokolwiek. Tę książkę napisał Karol. No dobrze, ale kto napisał Karola? Ten budynek wzniósł architekt. W porządku, ale kto wzniósł tego architekta? Tę grę komputerową zaprogramował programista. Jasne, ale kto zaprogramował tego programistę? Jak widać, w każdym przykładzie drugie pytanie brzmi dość dziwnie. Dzieje się tak, ponieważ tworzący, pisarz, architekt, programista, stworzenia, książka, budynek, gra należą do różnych kategorii, mają inną naturę. Książka musi być napisana, budynek być wzniesiony, gra być zaprogramowana. To jest przyczyna ich istnienia. Jednak pisarz nie potrzebuje być napisanym, architekt być wzniesionym, a programista być zaprogramowanym. Ich sposób istnienia jest inny. Traktowanie tworzącego i stworzonego jako bytu tej samej natury i stosowanie wobec obu tej samej czynności, stworzenia, zrobienia, jest sprzeczne z logiką. Fakt, że książkę napisano za pomocą pióra, nie oznacza, że pisarz również był stworzony za pomocą pióra. To, że budynek zbudowano z cegieł i cementu, nie znaczy, że architekt również w ten sam sposób skonstruowany.